Dzień Kobiet. Chwila, w której świat zwalnia, by oddać hołd ich sile, delikatności i niezwykłej duszy. To czas, by powiedzieć dziękuję, podziwiam, kocham, ale jak to zrobić, by słowa zamieniły się w coś wiecznego? Oto cztery niezwykłe statuetki, które staną się symbolem Twojej wdzięczności, miłości i podziwu dla kobiet, które zmieniają świat. Propozycja pierwsza. Duże szklane serce, symbol prawdziwej miłości. Czy można wyrazić miłość w najczystszej postaci? Tak, można. W formie wielkiego szklanego serca, przejrzyste jak czyste intencje, mocne jak uczucia, które nigdy nie gasną. To więcej niż prezent, to obietnica, że serce, które obdarowuje, zawsze bije w tym samym rytmie, co serce obdarowanej. Dla kogo? Dla tej, która jest Twoją ostoją, Twoim światłem, Twoim wszystkim. Propozycja druga. Szklana kryształowa róża. Czyste piękno, niezłomność i elegancja. Róża, najpiękniejszy symbol kobiecości, ale ta nie więdnie, nie blaknie, nie traci swojego blasku. Szklana kryształowa róża to perfekcyjne połączenie delikatności i siły. Dokładnie tak jak kobieta, którą chce się obdarować. Każdy jej detal jest precyzyjnie wykonany, by oddać hołd pięknu, które trwa wiecznie. Dla kogo? Dla kobiety, której obecność nadaje światu sens, która rozkwita w każdej sytuacji, niezależnie od przeciwności losu. Propozycja trzecia. Pozłacana metalowa róża. Złoto, które podkreśla wyjątkowość. Nie ma dwóch takich samych kobiet, tak jak nie ma dwóch identycznych róż. Każda ma w sobie coś niezwykłego. Blask, który oświetla mrok. Pozłacana metalowa róża to kwintesencja elegancji i trwałości. Złoto to symbol wartości, nieprzemijalności. Tak jak wartości, które kobieta wnosi w twoje życie. Dla kogo? Dla królowej twojego świata. Niech poczuje, że jej blask jest widoczny dla wszystkich. Kolejna propozycja to szklane serce średnich rozmiarów. Subtelność, która przemawia do duszy. Są słowa, które zostają w sercu na zawsze. Są gesty, które czynią je jeszcze piękniejszym. Szklane serce średnich rozmiarów to delikatny, ale niezwykle wymowny sposób na powiedzenie: jesteś dla mnie ważna. To mały, ale potężny symbol miłości, uznania i podziękowania. Dla kogo? Dla przyjaciółki, siostry, mamy, każdej kobiety, której chcesz powiedzieć, jak wiele dla ciebie znaczy. Każda z tych statuetek to nie tylko prezent. To emocje zamknięte w szkle i metalu. To dowód na to, że słowa mogą przybrać materialną formę, a uczucia mogą być uchwycone w czymś, co przetrwa próbę czasu. W tym Dniu Kobiet niech każda z nich poczuje, jak bardzo jest wyjątkowa. Niech każda z nich otrzyma coś, co przypomni jej, że jest doceniana. Nie tylko od święta, ale każdego dnia. Wybierz statuetkę, która najlepiej opowie Twoją historię. Niech emocje mówią same za siebie. Pozdrawiam serdecznie, Andrzej Matuszewski, grawer gift kropka p l. Cześć.